W dniu dzisiejszym, w dniu 5 sierpnia, uroczystość Najświętszej Maryi Panny Śnieżnej. Działo się roku pańskiego 366. Rzym, stolica całego świata chrześcijańskiego, ma przeszło 400 kościołów, nie licząc w to kaplic i oratoriów. 70 z tych świątyń poświęcone są czci Matki Boskiej. Pomiędzy tymi 400 świątyniami odznaczają się cztery przewyższające wspaniałością i pięknością nie tylko wszystkie kościoły w Rzymie, ale i na całym świecie. Kościół Zbawiciela na Lateranie Marii Panny Śnieżnej, Bazylika Świętego Piotra, jako też Świętego Pawła. Powodem wybudowania tego słynnego na cały świat Domu Bożego był następujący wypadek, którego wiarygodność poświadczają nie tylko znakomici pisarze, ale i papieże Mikołaj IV, Grzegorz IX i Pius II. Za czasów panowania papieża Liberiusza żył w Rzymie mąż zacnego rodu, bogobojny i bardzo majętny imieniem Jan. Miał on za żonę niewiastę szlacheckiego pochodzenia, odznaczającą się wysokimi zaletami i pobożnością. Ponieważ para ta była bezdzietną, postanowiła przeto Najświętszą Pannę uczynić spadkobierczynią ogromnego majątku. Chodziło tylko o to, jak tego dokonać. Stało się tedy, iż w nocy dnia 4 sierpnia, a zatem w najskwarniejszej porze roku, ukazała się we śnie pobożnym małżonkom Dziewica Święta, oświadczając, że zapis przyjmuje i pragnie, aby na cześć jej wystawili kościół na wzgórzu Eskwilińskim. Miejsce, dodała, na którym macie wystawić świątynię, poznacie potem, że rano będzie pokryte świeżo spadłym śniegiem. Obudziwszy się małżonkowie wielce się zdziwili, że mieli jeden i ten sam sen i uradowani pobiegli do papieża Liberiusza, aby mu to zdarzenie opowiedzieć. Opowiadanie ich uderzyło Ojca Świętego tym więcej, że i on sam miał zeszłej nocy to samo objawienie.
Zgromadziwszy przeto całe duchowieństwo, udał się wraz z parą małżeńską i ogromnym tłumem ludu do pomienionego wzgórza, a ujrzawszy całą jego powierzchnię popruszoną świeżo spadłym śniegiem, zaintonował głośno hymn na chwałę Boga i Najświętszej Matki, w czemu całe duchowieństwo i zebrane rzesze ludu wtórowały. Niezadługo atoli stał się cud drugi. Śnieg bowiem wkrótce stopniał, zostawiając tylko najgłówniejsze linie i zarysy rozmiarów, w jakich rzeczona świątynia miała być wystawioną. W kilkanaście lat potem stanęła okazała bazylika pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Śnieżnej. W niej codziennie się gromadzi lud rzymski, aby w gorących modłach błagać przeczystą dziewicę o wstawienie się do Zbawiciela. Do niej zbiegają się po dziś dzień pielgrzymi z całego świata, aby uczcić Matkę Bożą i złożyć w jej święte ręce brzemię trosk i utrapień swoich. Widać, że się Zbawicielowi podobała cześć oddawana w tym kościele świętej Bogarodzicy, gdyż zliczyć niepodobna łask wszystkich, jakich wielbiciele Maryi Panny doznali, skoro nabożeństwo ich było szczerym, a modlitwa gorąca. Wspaniała ta świątynia i z tego względu zasługuje na uwagę, że jest w niej pełno arcypięknych pomników wystawionych przez czcicieli Matki Bożej. Do nich należy przede wszystkim zaliczyć kosztowne obrazy mozaikowe umieszczone w sklepieniu chóru kościelnego. Kazał je sprowadzić papież Sykstus III w celu uwiecznienia radości, jaką przejęty został cały świat chrześcijański na cześć potępienia kacerstwa Nestoriusza i przyznania na powszechnym soborze w Efezie w roku 431 czci Maryi jako Boga Rodzicy. Drugą pamiątką gorącej miłości uwielbienia Najświętszej Panny w tej świątyni jest grube wyzłocenie sklepienia kościelnego dokonane z rozkazu królewskiej rodziny hiszpańskiej pierwszym złotem, jakie przywieziono do Hiszpanii po świeżym odkryciu Ameryki.
Najcenniejszym atoli klejnotem zdobiącym kościół jest święty żłóbek, w którym niegdyś w Betlejemie złożono nowonarodzonego Syna Bożego. Znajduje się on w kaplicy sykstyńskiej i przechowywanym bywa pod ołtarzem kaplicznym pod posadzką. Zrobiony jest z prostego, zaledwie z grubszego ociosanego drzewa i ujęty w misternie urobioną srebrną skrzyneczkę, ofiarowaną przez jednego z królów hiszpańskich. Tylko w dzień Narodzenia Pańskiego i w czasie oktawy tej uroczystości wystawiają tę relikwię na cześć publiczną. Ileż to milionów ludzi modliło się już przed tym tronem Przedwiecznego wraz z świętym Bernardem. O Jezu mój, im mniejszym się okazujesz w swym człowieczeństwie, tym większym miłości. Im więcej się dla mnie poniżasz, tym godniejszym jesteś mej miłości. Święta Brama. W miejsce moralnej nauki, jaką zazwyczaj na tym miejscu kładziemy, wspomnijmy tu jeszcze o jednej pamiątce tego kościoła zasługującej na uwagę. Jest nią zamurowana brama, znajdująca się na prawo od głównego wejścia, oznaczona napisem o złotych głoskach. Leo Pius otworzył mnie w roku. Leo Pius zawarł mnie w roku. Bramę tę zowią powszechnie Bramą Świętą, a to z następującego powodu. Wyżej wspomniane cztery główne kościoły rzymskie mają oprócz zwyczajnych bram jeszcze osobną, zwaną świętą, która się nie zamyka drzwiami, lecz murem. Co 5 lat ogłasza papież w dniu Bożego Narodzenia wielki jubileusz, czyli święty rok. Przy tym uroczystym ogłoszeniu otwierają się cztery święte wrota w sposób następujący. Namiestnik Chrystusowy idzie w uroczystym pochodzie do kościoła świętego Piotra i uderza 3 razy o zamurowane wrota, odmawiając głośno rytuałem przepisane modlitwy sławiące miłosierdzie i wszechmocność boską.
Tymczasem robotnicy wyrąbują szybko ściany, wyjmując cegłę po cegle, kapłani zmywają próg wodą święconą, a święte wrota pozostają otwarte przez rok cały. Następnie wchodzi przez nie papież z całym orszakiem niższego duchowieństwa, biskupów, kardynałów i dygnitarzy kościelnych, którzy śpiewają radosne hymny i psalmy. Tę samą ceremonię odbywa równocześnie trzech kardynałów przy trzech innych bazylikach, a zarazem rozpoczyna się czas odpustu jubileuszowego. Modlitwa. Daj nam, sługom Twoim, prosimy Cię, Panie Boże, zdrowia duszy i ciała zawsze zażywać, a za miłościwym Najświętszej Maryi Panny wstawieniem się racz wyzwolić nas od obecnych smutków i daj wiecznego zażywać wesela. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Oprócz tego obchodzi Kościół Święty pamiątkę następujących świętych pańskich zamieszczonych w rzymskim martyrologium. Dnia 5 sierpnia w Rzymie na wzgórzu Eskwilińskim poświęcenie Bazyliki Najświętszej Maryi Panny Śnieżnej. Również w Rzymie pamiątka 23 męczenników, którzy ścięci za Dioklecjana przy starej drodze salaryjskiej pogrzebani zostali przy Clivus Cucumeris. W Augsburgu męczeństwo świętej Afry, co pouczona przez świętego Narcyza biskupa, nawróciła się i z wszystkimi domownikami przyjęła chrzest święty. Później poniosła odważnie śmierć w płomieniach za wiarę świętą. W Ascoli w Marchii Ankońskiej śmierć męczeńska świętego Emegdiusza, biskupa, wyświeconego przez świętego Marcela, papieża, i posłanego tamtąd na głoszenie Ewangelii. Za cesarza Dioklecjana osiągnął koronę męczeńską. W Antiochii pamiątka świętego Eugeniusza, żołnierza, który jako starzec 110-letni wydany został przez odstępczego cesarza Juliana mieczowi kata, ponieważ wymawiał mu odstępstwo od wiary katolickiej, którą znał już przodek jego Konstantyn Wielki. Również pamiątka świętych męczenników egipskich Kandyda, Kandydiana i Sobela.
W Chalons we Francji uroczystość świętego Memiusza, wyświęcony jako obywatel rzymski przez Piotra Apostoła na biskupa, nawrócił powierzony mu lud do prawdziwej wiary. W Autun uroczystość świętego Kasjana, biskupa. Potteano pamiątka świętego Parisa, biskupa. W Anglii pamiątka świętego Oswalda Króla, którego żywot opisał święty Beda Venerabilis, kapłan. Tegoż samego dnia uroczystość świętej Nonny, matki nauczyciela Kościoła, świętego Grzegorza z Nazjanzu. Jutro, w dniu 6 sierpnia, uroczystość Przemienienia Pańskiego. Bóg zapłać za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Bóg zapłać.